Mam piękną rybę. Nie wiem, co to jest. Cały czas pompuje. O! O! Auto spakowane, ubrania, zapasowa kurtka przeciwdeszczowa, spodniobuty, jedzonko jakieś na pierwszy strzał, oczywiście pod podłogą też. Wszystko, wszystko powrzucane. A, tak, już nie będę wam pokazywał, ale jest tego trochę. Czekam tylko na Kamila, przeładowuję swoje rzeczy do auta i ruszamy w trasę. O wilku mowa. Przyjechał. Jak obiecał, tak zrobił.
Siema.
Cześć.
Siema.
To co, lecimy?
Lecimy.
Dla ciebie to nowość. Nie byłeś jeszcze.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, dla niego jest pierwszy raz. Takie dziewicze. Dziewicze.
Bardzo.
O, towaru przybywa. Patrzcie, my już w trasie. Tak nas żegna Warszawa. Deszczem. Płaczę, bo wyjeżdżamy. Tak, Kamilu?
Oczywiście.
Ciekawe, jak nas przywita miejscówka.
Miejscówka nas przywita piękną pogodą i grubymi pajkami.
Deszcz, a teraz już nawet śnieg. No, zbawienie. Śnieg przestał padać, jeszcze jakiś deszczyk, ale ogólnie już, już się przejaśnia. Nie, Kamilek?
No, ku pogodzie.
Po pogodzie lecimy. Lecimy sobie naprawdę powolutku, kulturalnie. Nie śpieszy nam się, nie wierzcie mu. Przed nami widać złote łuki, czyli będzie McDonald's. No i zdrowsze, nie?
Bardzo zdrowe.
No i lecimy w dalszą trasę. Już niemiecka autobana.
Ale to nie znaczy, że mamy tak drzeć.
Ale wiesz, trzeba być już na rano gotowy. No i dojeżdżamy. Most na wyspę. Musi być przygoda, tak? Musi być przygoda, no.
No ale na każdej stronie nas walą, ty. Dystrybutor rozwalony, ropa się przelała.
Dajcie spokój, no dzisiaj tak. Yy, za autostradę dwa razy po, trzy razy po dwadzieścia pięć złotych nam ściągnęła. I mówi to panowie sobie yy, napiszecie reklamację, dała nam te świstki. No to jest w ogóle dramat.
Tak.
Podejście, yy, no, no chamstwo, chamstwo, buractwo, ale dobra.
Yy, druga sprawa, pistolet nie odbił, słuchajcie, no zawsze, no wiesz, wkładasz i czekasz, aż odbije, a tu patrz, a tu się wylewa normalnie ropa. Słuchajcie, paliwo się normalnie wylewało z tego, nie odbił pistolet, no przelało. Ja pierdzielę.
Tam z trzy litry poszło tej ropy.
Teraz z piętnaście euro fotoradar. No same straty na tym wyjeździe.
Witamy już rano. O, słuchajcie, za oknem <clears throat> mrozek. Nieduży. Z minus jeden. Ale już coś. No miejmy nadzieję, że nie ścięło wody. Bo kiedyś jak tutaj byłem, słuchajcie, było minus dwa w nocy i rano już się łowić nie dało.
Zobaczcie. Jest taki lód, że go gumą przebije. No ale co z tego, jak jeszcze przeszkadza w rzucaniu.
Mam nadzieję, że tak nie jest. Widać, gęba moja jest niewyspana. No ale to jest tylko i wyłącznie wynik tego, że siedzi się długo po nocach. No co, jemy jakąś e, jakiegoś kabanosika na śniadanie, popijamy to Red Bullem, jak Bóg przykazał, i lecimy nad wodę.
Kolejna meta. Miejmy nadzieję, że tutaj się da wejść. Zatoka jest troszeczkę bardziej sprzyjająca, płytsze wejście, no bo tam widzieliście, nie dało się po prostu. Masakra. Może być głęboko, tego trzeba iść z kijkiem, tutaj trzeba na dupę siadać i schodzić. No tutaj jest niższy stan wody.
O, widzisz.
No ciężko jest się przebić.
No ale zdecydowanie niższy stan wody. Marcin, to jest dużo klarowniejsza woda.
No. Tak, tutaj, tutaj tak, takiej wlewki nie było, wiesz? Mówiłem ci, że to jest z otwartego. Ona jest tutaj z otwartego i jest, wiesz. Dobra, nie płosz, bo to już trzeba rzuty będzie oddawać, panie.
Wiesz, woda jest trącona, jest na pewno mniej niż tam, ale fala, mówię, fala nam pomaga, bo nas nie słychać, jak wiesz, w wodzie teraz, nie? Próbuję na dżera teraz. Miałem pierwsze branie, ładne, ale on od razu go wypluł. Od razu wypluł dżerka. Ale dołków nawybijały fale, co? Miałem drugą rybę na kiju. Chwilę po, powalczył i spadł. Nawet kamery nie zdążyłem odpalić. Dżerki w zalewie. Kamil miał teraz branie na Fire Tigera. Na gumę, zęby zostały. Ale z głębszej wody wszystko teraz się zaczyna. Nic się nie dzieje na płyciznach. Tutaj ostatnia dzisiaj zatoka na dzisiaj. Zatoka numer trzy. Flautowane. Osłonięte od wiatru. Może będzie trochę lepiej. Delikatnie, tylko woda zmarszczona. No ładnie ci do powierzchni wyszedł. Ładnie, ładnie, Kamilku. E, dasz sobie radę, czy podejść, bo ty mam śliskie kamienie do ciebie, wiesz? I w gumkę? Pięknie. Fajna ryba?
Fajna.
I w gumkę?
Tak.
Pięknie. Dobra, będę się się pomału przemieszczał, wiesz? Ładnie ci wyszedł.
Pięknie.
Tak, żeby wiesz.
Zobacz.
No, chociaż siedem dych?
Lepiej.
Lepiej, z osiem dych. Spróbuję podebrać, ja na razie tego nie widzę.
Ale przynęty nie ma, nie widać przynęty.
<laughs> Cała w japie. O. No wiem, wypluł już ją prawie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Weź, weź go teraz za, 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 za ten go bierz. Kamilek, bierz go za...
Nie bój się.
O, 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 kurwa, prawie, dobra. Dobra, o, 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 o.
Jest nasz.
Wyjdzie.
Wyjdzie, wyjdzie.
Ładnie wyjdzie.
Ale był wpięty był idealnie.
Pierwsza. Idealnie widzę właśnie.
Nie, nie.
Dzisiejsza trzecia meta. Miałem czutkę, żeby tu jednak przyjechać, co?
Dobra, mamy go.
Mamy pierwszą rybkę. Jednak zatoka sflautowana, bez tej fali i ciutkę głębsza, nie dużo, ale ciutkę i już robi to robotę. Także widzicie, tak naprawdę przyjechaliśmy na końcówkę dnia. Koniec dnia dopiero wypłacił nam pierwszą rybę. Mam nadzieję, że nie ostatnią.
Jakaś rybka była, ale jaka? Się...
Leszcz pewnie.
Nie, to nie jest łuska leszcza.
No, była druga ryba u Kamila na kiju, tylko że ryba nie trafiła w przynętę odpowiednio.
Yy, słuchajcie, no dzień jak, jak żaden inny.
Nie włączyłeś.
Powiem ci tak, nóg nie czuję, Kamilku.
Ale włączyłeś kamerę?
Tak. Plecy mnie bolą. Kilometrów żeśmy nawalili w pytę. Jedna ryba, parę kontaktów. Ewidentnie ryba dzisiaj nie żarła. Ewidentnie. Nie, możemy sobie tak gdybać, że może jakbyśmy tą trzecią zatokę zrobili rano, może by było inaczej. Tam wiesz, jakieś dwie łódki pływały, jakiś punkt zaczepienia, nie? Dlaczegoś te łódki też tam pływały, nie Kamilu?
No tak, tam od rana pływały dwie łódki.
No ale to nie Nie, nie dalibyśmy rady.
Ale my tam byśmy nie weszli.
Zamuliste dno. No stało się jak się stało, no niestety, no nie wracamy o kiju, to znaczy no ja o kiju, ale jako że działamy w teamie z Kamilem, no to, to mamy tak, że, że udało się złowić.
No. Że mamy jedną rybę.
Mamy jedną rybę na dwóch. To mogę więcej powiedzieć. No, jak sami widzicie, wędkarstwo uczy pokory, tym bardziej wędkując z brzegu, czy brodząc bez echosond elektroniki, jesteśmy zdani na to, na... czyli tak, rzucamy na, na, na swoją jakby, no jakąś tam czutkę, nie? Rzucasz, widzisz, że gdzieś tam jest ta ryba, jakiś białoryb, jakaś łuska, coś gdzieś coś ci wtrąci w plecionkę. Wiesz, że to może być jakiś tam, wiesz, punkt zaczepienia, nie?
No tu w tej zatoce mieliśmy.
Tak.
Tu w tej zatoce mieliśmy punkt zaczepienia na pewno.
W tej zatoce mieliśmy i wyszła stąd ryba.
I wyszła rybka.
Niestety ryba była w pijawkach, czyli ewidentnie no, no nie żerowała, chociaż uderzenie miałeś piękne, mocne, prawda?
No tak.
Energiczne, no i strzał był piękny, no i cała przynęta w japie.
Strzał był piękny.
Więc no, powtarzam jeszcze raz, wędkarstwo uczy pokory, ale my się nie poddajemy. Jutro łowimy całkiem inaczej, ale jak? To zobaczycie w następnym odcinku.